czwartego maja w Polsce prawie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy tegorocznych absolwentów liceów ogólnokształcących, techników i szkół branżowych drugiego stopnia przystąpiło do egzaminu dojrzałości. dwieście pięćdziesiąt osiem spośród nich to abiturienci szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat kozienicki, Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich i pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach.
My mamy siedem klas, cztery technikalne, trzy licealne, łącznie sto dziewięćdziesiąt siedem osób.
Mamy sześćdziesiąt jeden absolwentów, którzy przystąpili do egzaminu maturalnego w pięciu salach lekcyjnych. To są absolwenci, którzy ukończyli trzy klasy licealne.
W obu placówkach nie obyło się bez incydentów związanych z anonimowymi donosami dotyczącymi niebezpiecznych ładunków, które mogą znajdować się na terenie szkół.
W sobotę dostaliśmy maila o dwudziestej pierwszej dwadzieścia siedem, że bomba jest, nawet trzy. No wczoraj zgłosiłem to na policję. Była policja, przeszukaliśmy szkołę, protokoły spisane, wszystko poplombowałem.
Ostatnio, nie wiem z jakiego powodu, są wysyłane do szkół maile dotyczące zagrożenia terrorystycznego, podłożenia bomby. Również dzisiaj takie maile się pojawiły, które odczytałam o godzinie siódmej rano. Do momentu rozpoczęcia egzaminu maturalnego policja zdążyła przeprowadzić wszystkie swoje czynności, zakończyć je. Okazało się, że budynek jest czysty, bomby nie ma i w związku z tym egzamin odbywa się normalnie.
Tegoroczni absolwenci szkół średnich mają za sobą trudny okres nauki zdalnej. Czy w jakiś sposób wpłynie to na wyniki matur?
Jest to specyficzny rocznik. Proszę pamiętać, że ci z liceum to mniej więcej, ale chyba nawet ponad połowę siedzieli na zdalnym nauczaniu. Jak jeszcze właśnie odliczymy to, że co chwila jakieś klasy, w tym maturalne, szły na kwarantannę, bo jakiś uczeń był w klasie zakażony. Także no, specyficzny rocznik, ale to jest w skali całego kraju, więc myślę, że będzie tak samo, a każdy ma nadzieję, że będzie lepiej, no ale zobaczymy.
Trudniej było przebrnąć przez te trzy lata, bo to są lata naznaczone epidemią koronawirusa. Również po przebytej chorobie wiele osób ma pewne dolegliwości, także na pewno bardzo trudno jest młodzieży przebrnąć przez ten okres i nauki, i matury. Jednak myślę, że mimo to są dobrze przygotowani, bezstresowo podchodzą do tego egzaminu, mam taką nadzieję. Dzisiaj spotkałam się z taką informacją, że po raz pierwszy od wielu lat nie zakwitły kasztany, także nie wiem, czy to prawda, <laughs> sprawdzę to dzisiejszego popołudnia, ale myślę, że to jest Pozytywny objaw i będzie to świadczyć tylko o tym, że ta matura będzie po prostu szczęśliwsza dla wszystkich i będzie zdana na sto procent.
Maturzyści muszą przystąpić do trzech obowiązkowych pisemnych egzaminów na poziomie podstawowym z języka polskiego, z matematyki, z języka obcego. Wszyscy muszą też przystąpić obowiązkowo do jednego pisemnego egzaminu na poziomie rozszerzonym.
Polski, matematyka, angielski. W poniedziałek angielski rozszerzony, także jeszcze szkoła dla innych uczniów będzie zamknięta, gdyż angielski odbywa się w małych salkach ze względu na to, że oni słuchają z magnetowidów, więc u nas jeszcze dziewiątego pozostałe klasy nie przychodzą do szkoły. No i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. W technikum to jest geografia później, ale licea to już widzę więcej zdaje inne przedmioty, nawet fizykę, biologię. Popularność geografii jakby tak spada, a kiedyś to był czołowy przedmiot rozszerzony.
A jak to wygląda w Zielonym Liceum?
Podchodzą uczniowie do języka polskiego, matematyki i języka obcego. Język obcy jako obowiązkowy jest to język angielski najczęściej wybierany, ale są też osoby, które zdają język niemiecki. Poza tym takie cieszące się popularnością przedmioty to przede wszystkim geografia, również na poziomie rozszerzonym język polski i matematyka, no biologia, chemia.
Sesja maturalnych egzaminów pisemnych potrwa do dwudziestego trzeciego maja. Dla maturzystów, którzy z powodów zdrowotnych lub losowych nie będą mogli zdawać egzaminów pisemnych w terminie głównym, wyznaczono termin sesji dodatkowej od pierwszego do piętnastego czerwca. Poprawkowe egzaminy przeprowadzone będą dwudziestego trzeciego sierpnia. Będą to tylko egzaminy pisemne. Wyniki matur abiturienci poznają piątego lipca.